Mercedes-Benz Actros, trzyosiowy ciągnik sześć na cztery, przeznaczony do transportu ponadgabarytowego, ponieważ zamontowany jest tu bardzo mocny silnik O M czterysta siedemdziesiąt trzy o pojemności piętnastu i sześciu dziesiątych litra i mocy sześciuset dwudziestu pięciu koni mechanicznych oraz gigantycznym momencie obrotowym trzech tysięcy niutonometrów. Podwozie ciągnika z przodu, e, dziewięciotonowa oś zawieszona mechanicznie na trzypiórowym resorze, z tyłu dwie osie trzynastotonowe z zawieszeniem pneumatycznym, osie ze zwolnicami o przełożeniu cztery przecinek pięćdziesiąt siedem, czyli bardzo no, takie przełożenie właśnie dobre do ciężkiego transportu, do trudnych warunków drogowych, a jeśli jest potrzeba, to można też zainstalować tutaj osie szesnastotonowe. Silnik, y, wyposażony w układ turbocompound, czyli dodający dodatkowej mocy odzyskiwanej z energii wylotowej spalin, oraz w turbosprzęgło, czyli sprzęgło hydrauliczne, które pozwala na manewrowanie z bardzo niewielkimi prędkościami, na jazdę tak jakby na półsprzęgle, bez jakichkolwiek konsekwencji dla całego układu, ponieważ ten układ nie ma żadnych elementów ciernych, a tylko przekazanie momentu obrotowego odbywa się poprzez energię oleju. Silnik ma wyjście do dwóch przystawek mocy, także można tutaj podpiąć na przykład pompę specjalną do oleju. Ten ciągnik Actros sześć na cztery może tworzyć bardzo wydajne zestawy do transportu ponadgabarytowego, takiego średniego, średniej masy całkowitej do stu trzydziestu ton, czyli to nie jest najwyższa klasa, bo na, do tych najwyższych, najcięższych transportów po sto osiemdziesiąt czy nawet po dwieście czterdzieści ton Mercedes ma oczywiście ciągnik S L T, natomiast tutaj Actros sześć na cztery bez problemu tworzy zestaw do stu trzydziestu ton dopuszczalnej masy całkowitej, a dzisiaj tworzymy go poprzez spięcie go z naczepą firmy Kässbohrer model S S L dwa H osiemnaście na dwadzieścia, naczepa jak widać typu tiefbett, czyli nisko zawieszona część środkowa, łabędzia szyja oraz tylny wózek dwuosiowy. Tylne dwie osie, osie firmy B P W, osie skrętne, obydwie osie skrętne hydraulicznie do kąta mniej więcej czterdziestu dwóch stopni i to skręcanie może odbywać się albo za pośrednictwem pilota zdalnego sterowania, albo za pośrednictwem pilota podłączonego kablem, czyli to są, o właśnie teraz sprawdzamy sobie skrętność osi za pomocą pilota zdalnego sterowania. Obie osie skrętne.
Można też oczywiście robić to albo właśnie pilotem podłączonym na kablu i wtedy jest potrzebny drugi operator, albo pilotem zdalnego sterowania i wtedy może to robić nawet kierowca z kabiny, albo przy już takiej zwykłej jeździe oczywiście osie też nadążają za ciągnikiem, czyli pomagają pokonywać ostrzejsze skręty. Całkowita jej długość to jest trzynaście i dwie dziesiąte metra w takim stanie jak teraz, czyli w stanie złożonym, a dodatkowo możemy ją rozciągnąć o dodatkowe pięć i pół metra, pięć pięćdziesiąt pięć dokładnie. Naczepa pozwala na przewożenie ładunków nawet o wysokości trzech i siedmiu dziesiątych metra, żeby się zmieścić w czterometrowej skrajni, ponieważ ta główna część, tak zwany basen, jego górna powierzchnia to jest jedynie trzydzieści centymetrów nad powierzchnią jezdni przy zachowaniu dziesięciocentymetrowego prześwitu. Także widzimy, że tutaj w tym normalnym położeniu no, jest bardzo blisko. Oczywiście jeżeli jest potrzeba wjechania w jakiś trudniejszy teren, możemy podnieść naczepę i ciągnik na zawieszeniu pneumatycznym, ponieważ tylne osie B P W oczywiście zawieszone są pneumatycznie. Możemy je podnieść na poduszkach, żeby ten prześwit nam się zwiększył, natomiast w normalnej sytuacji ten prześwit wynosi właśnie około dziesięć centymetrów, a sama grubość tej konstrukcji podłogi to jest dwadzieścia centymetrów, co daje nam trzydzieści centymetrów od powierzchni jezdni. Możemy dodatkowo tę naczepę, która normalnie ma szerokość dwa pięćdziesiąt cztery, poszerzyć do prawie trzech metrów bez jednego centymetra. Robi się to poprzez po prostu rozłożenie takich dodatkowych rozszerzeń. I tutaj oczywiście idą deski, które są na wyposażeniu naczepy. Można je tak jakby zdjąć z tej części podłogowej. Mamy gęsto rozstawione te, te elementy poszerzające, także bez problemu można tutaj zmieścić sporo, sporo tego szerszego, tego szerszego ładunku. Jest oczywiście cały zestaw uchwytów, które pozwalają spiąć tę naczepę. Naczepa może być ładowana na trzy sposoby. Oczywiście można załadować bezpośrednio z boku, można odpiąć gęsią szyję, rozłożyć dodatkowe najazdy i załadować naczepę z przodu oraz można też lekkie ładunki załadować z tyłu poprzez wózek, czyli założyć najazdy na wózek, przejechać po wózku i zjechać do rynny tej naczepy. Nośność naczepy, ona może łącznie e, tworzyć czterdziestodwutonowy zestaw, ponieważ osiemnaście ton to jest nośność naczepy na sworzniu i dwadzieścia cztery tony to jest nośność naczepy na dwóch tylnych osiach dwunastotonowych. I naczepa standardowo wyposażana jest w dwa sworznie. Mamy tutaj sworzeń dwucalowy tradycyjny oraz sworzeń trzy i pół calowy do ciężkich zastosowań, tak jak w naszym y, przypadku. Oczywiście naczepa wyposażona jest w wszystkie nowoczesne systemy poza wspomnianymi osiami B P W. Mamy tutaj y, ogumienie premium, w tym przypadku akurat opony Continental, są to opony o wymiarze dwieście czterdzieści pięć na siedemdziesiąt na siedemnaście i pół, łącznie dziewięć sztuk opon, ponieważ osiem opon oczywiście na tylnu, na tylnym wózku i opona, czy całe koło zapasowe, które również jest w zestawie. Za hamowanie odpowiada dwuobwodowy elektropneumatyczny układ hamulcowy firmy Wabco z E B S typu dwa S dwa M. Oczywiście jest system A B S, jest dodatkowo system czy układ kontroli yy, przechyłu naczepy R S S zgodny z yy, normą R trzynaście. Sama konstrukcja to najważniejsze. Konstrukcja naczepy wykonana jest z wysokiej jakości wytrzymałej stali S siedemset M C, yy, która no, tworzy naczepę zgodnie z normą I S O siedemnaście dwadzieścia sześć. A dodatkowo najważniejsze elementy tej naczepy są galwanizowane, są pokrywane, metalizowane, tak żeby zwiększyć odporność na korozję i na uszkodzenia. Dotyczy to zwłaszcza tych elementów naczepy, które mają bezpośredni kontakt z przewożonym ładunkiem. Mamy też tutaj dodatkowy kozioł przy tej naczepie. Tutaj mamy taki kozioł, który można zainstalować albo tu z tyłu, albo położyć go w przedniej części naczepy i dzięki temu ten kozioł tworzy nam jednolitą wysokość, jednolitą powierzchnię z tylnym wózkiem do przewozu trochę lżejszych, aczkolwiek piętnastotonowych ładunków, które mogą się opierać właśnie na wspomnianym, e, tylnym wózku oraz na koźle. W wózku oczywiście też mamy szereg uchwytów do mocowania ładunków. I ciekawostką tej naczepy jest też rozwiązanie, które polega na tym, że tutaj w tych miejscach trochę zaśnieżonych możemy wpiąć zwykłe zaczepy kontenerowe i po rozciągnięciu naczepy możemy tą naczepą y, przewozić czterdziestostopowy kontener morski, oczywiście przy zachowaniu i nie przekraczaniu wysokości y, czterech metrów całkowitych pojazdu. W transporcie ponadnormatywnym czy przy przewozie ciężkich ładunków bardzo ważna jest kwestia oczywiście zamocowania tego ładunku, dlatego tutaj naczepę wyposażono w cały szereg bardzo mocnych pierścieni ładujących, zaczynając od para pierścieni na łabędziej szyi. To są pierścienie, które mają wytrzymałość czy nośność trzynaście i cztery dziesiąte tony każdy. Mamy siedem siedem par pierścieni w części podłogowej.
również o tej samej nośności trzynastu i czterech dziesiątych ton i pierścienie na tylnej platformie. Trzy pary pierścieni. Tutaj mamy tak, tu, tutaj dodatkowo te pierścienie środkowe, no i pierścienie z tyłu. Oczywiście ten tylny wózek ma wgłębienie, które pozwala, żeby schować, no głównie to się stosuje przy przewozie różnego rodzaju koparek, gdzie można tutaj wtedy wygodnie ułożyć albo łyżkę, albo ramię koparki, tak żeby to ramię mogło się opierać na tej części głównej, na części wanny, natomiast bez problemu tutaj zmieścić się na wózku, żeby nie musiało wystawać i nie, i nie zwiększać długości całego zestawu. Naczepa wyposażona jest w zestaw ledowego oświetlenia. Oczywiście wymagane przepisami światła obrysowe, również tylne oświetlenie w technologii ledowej. Wszystko bardzo ładnie tutaj skomponowane i zgrane. Oczywiście wszelkiego rodzaju oznakowania obowiązkowe, oznakowanie odblaskowe, taśmy boczne w kolorze żółtym na całej długości naczepy rozmieszczone. Wszystko zgodnie z regulaminem E C E R czterdzieści osiem, a dodatkowo na gęsiej szyi oraz na tylnym wózku mamy tablicę do transportu ponadnormatywnego, kiedy nasza szerokość przekracza wymogi, to jeszcze musimy to bardziej odkręcić. Możemy wysunąć yy, oznaczenie boczne również ze światłem obrysowym oraz z regulaminową tablicą. To samo jest też z tyłu. To jest na standardowym, w standardowym wyposażeniu tej naczepy. Naczepa posiada własny układ hydrauliczny, czyli wystarczy podłączyć zasilanie poprzez tak zwany przewód NATO do ciągnika i wtedy całym układem właśnie tylnych osi, rozciągania naczepy możemy, możemy sterować właśnie po, dzięki tej hydraulice. I naczepa posiada również centralny układ smarowania najważniejszych elementów, czyli z jednego punktu mamy smarowanie najważniejszych elementów tej naczepy, żeby ona przetrwała dłużej, żeby wytrzymała trudny czas eksploatacji. I standardowo naczepa wykonywana jest w kolorze czerwonym, kolor charakterystyczny dla marki Kässbohrer. Ważnym elementem każdej naczepy tiefbett jest y, gęsia szyja, czyli ta część spoczywająca na siodle. Ona jest odpinana oraz regulowana. Możemy ustawić na automatyczną regulację albo manualną i wtedy trzema dźwigniami regulujemy wysokość naczepy, tak żeby po pierwsze dopasować ją do ciągnika, ale co równie ważne, również na przykład przy przejeżdżaniu przez jakieś trudne odcinki drogi, tak możemy chwilowo bardzo solidnie zwiększyć prześwit, ponieważ w normalnym ustawieniu ten prześwit od podwozia wynosi około dziesięć centymetrów, no a jeżeli podniesiemy gęsią szyję i podniesiemy tylne zawieszenie na poduszkach, to możemy ten prześwit dość wyraźnie zwiększyć, jeżeli na przykład wieziemy albo jakiś niższy ładunek, albo właśnie w trudnym miejscu musimy chwilowo przekroczyć nawet dopuszczalną skrajnię i po prostu przejechać, tak, przez jakiś próg zwalniający duży, czy przez jakieś wertepy w dostarczaniu na przykład maszyny na, na teren, także możemy to zrobić właśnie poprzez tę dźwignię i hydraulicznie sterowaną gęsią szyję. Za to sterowanie odpowiadają widoczne tutaj dwa solidne siłowniki, które skracają nam lub rozciągają gęsią szyję. Kiedy odpinamy gęsią szyję od naczepy, mamy tutaj do dyspozycji szereg szybkozłączek. Są to szybkozłączki elektryczne, są to szybkozłączki hydrauliczne, także to wszystko odbywa się w dość szybki i wygodny sposób, a konieczne jest, kiedy chcemy załadować ładunek przodem, czyli wtedy ciągnik z zapiętą gęsią szyją do siodła odjeżdża, a możemy wtedy najechać na yy, wannę naczepy od przodu, oczywiście ustawiając w tym celu odpowiednie najazdy.